Otwieram moją prywatną watchlistę. W 2025 roku wszyscy wpychali ci Nvidię. Ja jej nie mam. Ani jednej akcji. Zero. Nie mówię, że Nvidia jest zła, tylko że ja buduję portfel inaczej. Zamiast tego w moim portfelu znajdziesz 10 innych spółek, które w drugiej połowie dekady dadzą większy zwrot. Dziś otwieram moją prywatną watchlistę. A na samym końcu wyciągam z koperty 11. tajny typ. Zostajesz do końca? Nie pożałujesz. Zaczynamy. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Jednak zanim wejdziemy głęboko w temat, to nie jest porada inwestycyjna. To moja prywatna lista obserwowanych spółek. Każdy inwestor musi sam ocenić ryzyko i dostosować strategię do swojej sytuacji. Ja nie jestem doradcą finansowym. To tylko edukacja, jasne? Ok, to lecimy. Zaczynamy od fundamentu przyszłości, infrastruktury sztucznej inteligencji. Wszyscy mówią o Nvidii, o chipach, ale AI nie działa bez dwóch rzeczy: energii i cyberbezpieczeństwa. I tu zaczyna się moja watchlista. Spółka numer 1, NextEra Energy, ticker NEE. To największy na świecie producent energii odnawialnej. Dlaczego to ważne? Bo każdy wielki model AI, każdy data center potrzebuje gigantów energii. Google, Microsoft, Amazon. Wszyscy budują nowe centra danych i wszyscy podpisują umowy z NextEra. To nie jest sexy spółka, to nie jest startup, ale to jest fundamentalna stawka na trend AI bez ryzyka banki technologii. Spółka numer 2, Uranium Energy Corp, ticker UEC. Energia odnawialna to jedno, ale by sprostać popytowi, świat wraca do energii jądrowej. Francja rozbudowuje reaktory, USA reaktywuje stare elektrownie, a UEC to amerykański producent uranu, który dostarcza paliwo. Uran to długoterminowy trend dekady. AI to tylko jeden z powodów. Klimat, geopolityka, bezpieczeństwo energetyczne. Wszystko prowadzi do atomu. Spółka numer 3. Palo Alto Networks. Palo Alto Networks, ticker PANW. Teraz cyberbezpieczeństwo. Im więcej AI w biznesie, tym więcej zagrożeń. Palo Alto to lider w ochronie sieci. Ale uwaga, i tu wchodzi nasza dyscyplina trend followera. Jako trend follower na dzień nagrania tego wideo kurs Palo Alto znajduje się poniżej swojej 200 średniej kroczącej. Trend długoterminowy jest na razie złamany.
Co to oznacza? Że spółka jest na naszej watchliście, ale nie jest jeszcze sygnałem do kupna. Obserwujemy ją. Czekamy na sygnały budowania dna i odwrócenia trendu. Będzie ona kandydatem do zakupu dopiero gdy zdecydowanie wróci i utrzyma się powyżej tej kluczowej linii. Przechodzimy do drugiego klastra: makroekonomia i geopolityka. Tu jest więcej ryzyka, ale też więcej potencjału. Trend following to nie tylko technologia, to także umiejętność czytania świata. Spółka numer 4, Kratos Defense. Kratos Defense i Security Solutions, ticker KTOS. Spółka, która produkuje drony bojowe i systemy obrony powietrznej. Dlaczego teraz? Bo świat się zbroi. Konflikt na Ukrainie pokazał, że drony to przyszłość wojny. USA, Europa, Azja. Wszyscy inwestują w automatyczne systemy obronne. Kratos dostarcza technologię dla Pentagonu. To mała spółka, ale z wielkimi kontraktami rządowymi. Wiem, że wielu z Was z zasady nie inwestuje w spółki zbrojeniowe i to jest godne pochwały. Pieniądze to nie wszystko. Liczy się też wartość. Jeśli wolisz unikać tego sektora, ale wciąż szukasz wzrostu, nagrałem film o tym, jak budować portfel w zgodzie ze swoimi zasadami. Możesz skupić się na sektorze zdrowia lub energii. Film znajdziesz w infokarcie na końcu. Sprawdź go, jeśli etyka jest dla Ciebie kluczowa. Spółka numer 5. To tak naprawdę nie jest spółka, to Argentyna. Ticker ETF ARGT to najbardziej kontrowersyjna pozycja na mojej liście. Argentyna przez lata była symbolem gospodarczego chaosu, ale od 23 roku prezydent Javier Milei wprowadza radykalne reformy, cięcia wydatków, deregulacji, otwarcia na inwestycje zagraniczne. Rynek argentyński w 2024 roku wzrósł o ponad 100%. Czy to bańka? Może. Ale jeśli reformy zadziałają, to może być okazja dekady. Ryzyko jest wysokie, ale potencjał też. Spółka numer 6. To też nie spółka. To Indie. Ticker ETF INDA. Indie to najszybciej rozwijająca się duża gospodarka świata. Populacja ponad 1 400 000 000 ludzi. Średnia wieku 28 lat. To demograficzny skarb, podczas gdy Chiny zwalniają. Indie przyspieszają reformy podatkowe, inwestycje w infrastrukturę, rozwój technologii. Wszystko idzie w górę. INDA to ETF, który daje ekspozycję na największe indyjskie spółki. To długoterminowa stawka na zmianę globalnej potęgi gospodarczej.
Trzeci klaster zdrowie. Po AI i geopolityce czas na coś stabilniejszego. Farma to defensywny sektor, ale z potencjałem wzrostu. Spółka numer 7, Eli Lilly. Ticker LLY. Gigant farmaceutyczny, który rewolucjonuje leczenie otyłości i cukrzycy. Ich lek Mounjaro to blockbuster. Roczna sprzedaż przekracza 10 miliardów dolarów i rośnie. Otyłość to globalna epidemia. Lilly ma rozwiązanie i ma patent na lata. To nie jest spekulacja, to matematyka. Rosnący popyt, mocny produkt, stabilna firma. Spółka numer 8. Pfizer. Ticker PFE. Po szaleństwie pandemii kurs Pfizera mocno spadł. W długim terminie utrzymuje się powyżej 200-dniowej średniej, ale krótkoterminowo pokazuje słabość. Dlatego trzeba jasno powiedzieć, to nie jest typowa spółka momentum, to bardziej zagranie typu value. Niska wycena, wysoka dywidenda, stabilny biznes. Nie oczekujemy tu wystrzału, jak w przypadku spółek technologicznych. To pozycja dla cierpliwych inwestorów, którzy szukają stabilnego zwrotu w długim terminie, a nie szybkiej rakiety. Czwarty klaster Polska, bo trend following to także umiejętność dostrzeżenia wartości we własnym podwórku. Spółka numer 9 XTB, ticker XTB. Polski broker, który rośnie na fali zainteresowania inwestowaniem. Ale i tu ważna uwaga. Po gigantycznych wzrostach w 2024 roku kurs XTB obecnie walczy ze swoją 200-dniową średnią kroczącą. Wygląda to na fazę budowania dna lub konsolidacji. Jaka jest nasza strategia? Nie kupujemy na dnie, czekamy na potwierdzenie. Będziemy zainteresowani ponownym wejściem XTB dopiero gdy kurs zdecydowanie i na trwale wybije się ponad średnią, pokazując, że nowa fala wzrostowa się rozpoczyna. Spółka numer 10. Budimex. Ticker BDX. Największa polska firma budowlana. Dlaczego teraz? Bo Polska dostaje gigantyczne fundusze z Unii Europejskiej na infrastrukturę, drogi, mosty, koleje, energetyka. Budimex realizuje te projekty. To stabilna spółka z gwarantowanymi kontraktami na lata. Nie jest to sexy, ale jest to pewne. A teraz moment, na który czekałeś. Spółka numer 11.
Mój najbardziej kontrowersyjny, najbardziej ryzykowny, ale też potencjalnie najbardziej zyskowny wybór. Cameco, ticker CCJ. Cameco to jeden z największych zachodnich producentów uranu. Gigant. Dostarczają paliwo do reaktorów USA, Europie, Azji. Dlaczego to kontrowersyjne? Bo uran to sektor, który przez lata był martwy. Fukushima w 2011 roku zabiła ten rynek na dekady. Ale teraz wracam. Wielcy gracze jak Bill Gates inwestują w małe reaktory modułowe. Kraje rezygnują z węgla i gazu, a AI potrzebuje gigantów czystej energii. Uran to paliwo przyszłości, a Cameco to jego jeden z najstabilniejszych dostawców. Podsumujmy. Ta watchlista to nie jest zbiór przypadkowych spółek. To spójna strategia. Nie gonimy za tym, co już jest na szczycie, jak Nvidia. Pozycjonujemy się w trendach drugiego szeregu, które napędzają te główne. Zamiast chipów AI kupujemy energię i cyberbezpieczeństwo. Zamiast panikować przed geopolityką, inwestujemy w obronność. Zamiast gonić za Chinami, patrzymy na Indię i Argentynę. To jest właśnie myślenie zgodne z Trend Following. Teraz znasz moją prywatną watchlistę na 2026 rok. Jestem bardzo ciekawy, która z tych 11 spółek jest już w Twoim portfelu, albo którą byś do niego dodał. Napisz koniecznie w komentarzu poniżej. A jeśli chcesz więcej takich dogłębnych analiz i konkretnych pomysłów inwestycyjnych, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.